Dzień dobry wszystkim, witam ponownie na kanale Frenkit. W dzisiejszym filmie zobaczymy, jak dostroić zacisk hamulcowy. Należy pamiętać, że jest to bardzo ważny element w naszym pojeździe. Dlatego będziemy musieli rygorystycznie podążać za krokami procesu naprawy. Ten zacisk, który tutaj mamy, pochodzi z pierwszej generacji Hondy CR-V i był używany od wielu lat. Ten samochód był produkowany od 1997 do 2001 roku. Ten jest z 1999. Jak widać, stan zacisku nie jest optymalny. Wspornik zacisku nie przesuwa się, co może oznaczać, że prowadnice są zardzewiałe lub zakleszczone. Ale najpierw zobaczmy, jakie narzędzia potrzebujemy. Będziemy potrzebować grzechotki z 14 głowicami, klucz jedenastkę, płaski śrubokręt, mosiężną szczotkę drucianą, patyczki i alkohol, kompresor do wyjmowania tłoka, repozycjoner tłoka hamulca, zestaw z tłokiem 25 79 17, zestaw z prowadnicami 81 10 06 i zestaw akcesoriów do klocków 90 12 08. Mając przygotowane wszystkie elementy, możemy zacząć naprawę. Demontaż rozpoczynamy od wyjęcia klocków hamulcowych. Aby oddzielić korpus od wspornika zacisku, odłączamy prowadnicę w naszym imadle. Grzechotką i głowicą czternastką usuniemy śruby, które trzymają prowadnicę i przewód. Jeśli są bardzo zardzewiałe i nie możesz ich usunąć, możesz użyć oleju do poluzowania, a jeżeli w ten sposób nie odchodzi, możemy go rozszerzyć palnikiem, aby rozpuścił rdzę.
Cały zacisk jest wypełniony płynem hamulcowym, więc postaraj się założyć odpowiednią odzież. Zalecamy używanie rękawiczek i okularów ochronnych. Usuwamy prowadnicę i osłony przeciwpyłowe. Ta druga jest bardziej zablokowana. Tutaj widać, że powierzchnia jest zarysowana. Brud musiał dostać się do środka i nastąpiło zarysowanie. Jeśli uszczelka przeciwpyłowa ulegnie zniszczeniu lub pęknie, elementy bardzo łatwo rdzewieją oraz jest możliwość utknięcia. Akcesoria do klocków hamulcowych usuwamy ręcznie lub podważając je. W taki sposób pozostawimy wspornik bez elementów. Następnie usuwamy tę płytkę z korpusu prowadnicy. Teraz musimy usunąć tłok. W tym celu użyjemy sprężarki powietrza. Jeżeli jej nie posiadamy, można podważyć tłok dwoma śrubokrętami z płaską końcówką. Ponieważ tłok wyjdzie siłą, musimy stopniowo wdychać powietrze przez otwór wylotowy węża i zabezpieczyć zacisk, aby nie wyszczelił. Należy bardzo uważać, wkładając palce między tłok a ogranicznik.
Po wyciągnięciu tłoka usuwamy również osłonę przeciwpyłową. Wygląda na to, że jest dość zniszczona, jednak tłok jest akceptowalny. Ma nieco brudny obszar roboczy, ale jest w bardzo dobrym stanie. Usuwamy zatyczkę i kluczem usuwamy przedmuchiwacz. Jest on mocno zablokowany. Ponownie używamy oleju do poluzowania. Kończymy usuwając śrubokrętem uszczelkę zacisku, uważając, aby nie zarysować wnętrza cylindra. Użyjemy narzędzia Frenkit bez końcówek. Na tym skończylibyśmy demontaż zacisku. Teraz przejdziemy do czyszczenia i wymiany wszystkich komponentów. Czyszczenie lub wymiana komponentów są niezbędne. Bardzo ważne jest, aby wszystkie elementy były w idealnym stanie, ponieważ wydłuży to żywotność naszego hamulca. Do czyszczenia zacisku będziemy potrzebować pojemnik i alkohol. Nie zalecamy czyszczenia wodą, ponieważ przyspiesza proces rdzewienia. Wnętrze cylindra musi być czyste, wolne od tłuszczu i brudu. Jeśli ma trochę rdzy, możesz użyć drobnoziarnistego papieru ściernego. Na blogu naszej strony internetowej pokazujemy różne metody czyszczenia. Gdyby zacisk miał jakąś wadę kształtu, taką jak pęknięcia czy perforację, musiałby zostać cały wymieniony, ponieważ jest bardzo trudny do naprawy. Dla estetyki powierzchnię zewnętrzną można również wyczyścić za pomocą szczotkowania lub dmuchania.
Miejsce, w którym konieczne będzie czyszczenie, znajduje się w otworze uszczelki zacisku, gdzie chropowatość nie jest krytyczna. Tutaj znajduje się osłona przeciwpyłowa. Jeśli chcemy, aby zewnętrzna strona naszego zacisku nie zardzewiała ponownie, powinniśmy zastosować podkład przeciwutleniający lub pomalować go farbą przeciwutleniającą. Otwory na prowadnicę znajdują się na uchwycie zaciskowym. Aby wyczyścić stary tłuszcz i ślady brudu, użyjemy patyczków. Ta część może być bardziej skomplikowana, ponieważ otwór jest wąski, a jego dokładne wyczyszczenie zajmuje nam dużo czasu. Dla porównania mamy tutaj ten sam zacisk, który został wypiaskowany, a następnie szczotkowany mosiężną szlifierką. W ten sam sposób tłok i prowadnice muszą być w dobrym stanie, bez uszkodzeń materiałowych lub rdzy na powierzchni. Frenkit oferuje ponad 700 tłoków i 250 rodzajów prowadnic, obejmujących ponad 5000 różnych zacisków. Zalecamy wymianę tego typu elementów, ponieważ ich ponowne użycie może być problematyczne w zależności od ich stanu. Aby zamontować zacisk, będziemy postępować zgodnie z krokami demontażu, ale w przeciwnym kierunku. Zaczniemy od zestawu z tłokiem. Najpierw umieścimy uszczelkę w rówku zacisku, a kiedy będziemy wkładać tłok, nasmarujemy go, aby ułatwić jego umieszczenie. Ma być ona dobrze zamontowana w pionowej pozycji.
Umieszczamy przedmuchiwacz we właściwym miejscu i dokręcamy go, aż zostanie on włożony do samego końca, zatrzymując się. Jeśli mamy klucz dynamometryczny, możemy go dokręcić zgodnie ze specyfikacją producenta zacisku. Czas włożyć tłok. W tym celu nakładamy osłonę przeciwpyłową na podstawkę tłoka. Istnieje kilka rodzajów osłon przeciwpyłowych, a sposób ich zakładania jest inny. W przyszłych filmach pokażemy, jak to zrobić. Smarujemy zewnętrzną powierzchnię tłoka i wnętrze zacisku, gdzie znajduje się osłona przeciwpyłowa. I następnie wkładamy gumę do zacisku. Aby założyć tłok, możemy to zrobić ręcznie lub za pomocą repozycjonera tłoka. Służy nam zarówno do wkładania tłoków, jak i do wyjmowania tych za pomocą mechanizmu. Jeśli chcesz zobaczyć rodzaje zacisków, które istnieją, poszukaj naszego filmu z typami zacisków. Na początku będzie go trudno włożyć, ponieważ najpierw musi przejść uszczelka, a potem już jest łatwiej.
Dbamy o to, aby uszczelka przeciwpyłowa była dobrze osadzona w gardzieli tłoka. Jest to zestaw akcesoriów do tego zacisku. Akcesoria montujemy zarówno na wsporniku, jak i na korpusie zacisku. Zakładamy zakładkę, a następnie przesuwajmy ją w górę, aby ją dopasować. Będziemy musieli się upewnić, że akcesoria są dobrze zaczepione, to znaczy, że się nie ruszają. Do wykończenia użyjemy zestawu przewodników ze wszystkimi niezbędnymi elementami. Jest to smar do prowadnic, który różni się od smaru do tłoków. Te osłony przeciwpyłowe są najpierw montowane na zacisku w taki sposób, aby się nie ruszały. Smarem, który znajduje się w zestawie prowadnic, dobrze smarujemy zewnętrzną stronę prowadnic i umieszczamy je w wsporniku.
Możliwe, że powietrze, które pozostanie w środku, będzie na nas naciskać i będziemy musieli je wypuścić. Powinny mieć ten ruch. Teraz musimy tylko przykręcić prowadnicę do podstawy. Najpierw wkręcamy je i grzechotką dokręcamy, aż zostaną całkiem przymocowane. Sprawdzamy, czy zacisk przesuwa się poprawnie oraz czy jest miejsce na tarczę hamulcową, która wchodzi do środka. I tak kończymy naprawę naszego hamulca. Bardzo dziękujemy wszystkim za uwagę. Mamy nadzieję, że spodobał się film i odważysz się teraz zrobić to samodzielnie. Jeżeli chcesz więcej takich treści, subskrybuj się na nasz kanał i udostępnij go. Dodaj w komentarzach, jakie są Twoje preferencje dotyczące zacisków i pojazdów, abyśmy mogli je dołączyć do naszych nowych filmów.